C S G O Lombard kropka com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Kasti, mieliście się bić na Fame M M A dwa. Musiałeś poczekać, ale już za trzynaście dni spotkacie się w oktagonie. Cieszysz się na wizję zakończenia tego konfliktu w takich okolicznościach?
No pewnie, że się cieszę, tym bardziej, że tyle było jakby tam niedomówień co do tej walki. Najpierw mu waga nie przeszkadza, znaczy najpierw mu waga przeszkadzała, później za mały fame na Instagramie, później co tam Irokez chyba, że krzywo przycięty, um, że mam jajowatą głowę, także no cóż, no było wiele takich przeszkód, ale koniec końców się dogadaliśmy, także bardzo się cieszę, że się zmierzymy już za niedługo.
Proszę, Kasti, proszę Krycha, tak, tak, tak.
A gdzie nie dodałeś? Bardzo się cieszę, że dostanę wpierdol.
No nie bądź taki pewny, bo właśnie zgrywasz ciągle takiego cwaniaczka, a tak naprawdę no nie walczyłeś z jakimiś poważnymi zawodnikami. Taka jest prawda, Krystian. I myślę, że za niedługo będzie takie przykre zderzenie z rzeczywistością dla ciebie i mam nadzieję, że wtedy się otrząśniesz z tego swojego snu.
Ja tak dzisiaj się zastanawiałem nad tym, co ty powiesz po tej walce, jak tak dostaniesz w pizdę ode mnie. Nie wiem, jak się wytłumaczysz, nie wiem, co powiesz. Bę- Strasznie będzie ci głupio, łeb spuścisz.
No faktycznie, fajnie jest żyć marzeniami.
Mam nadzieję, że zamkniesz się już w chacie tam u siebie i będziesz grał do końca życia w tą tibię. I nigdy więcej nie wychylisz tego jajowatego łba.
No ja już nie, ja już nie gram. Ja już nie gram w Tibie, nie musisz się martwić o mnie, jakoś sobie dam radę. Jestem kumaty chłopak w przeciwieństwie do ciebie, więc mogę iść nawet do pracy, bo ciebie chyba nie przyjmą wszędzie.
No nie dowie... <clears throat> Naprawdę? A myślałem, że tylko od starych babci ściągasz i G-Shocki kupujesz.
No, tak, tak. No fajnie, że nawiązujesz cały czas do tego mojego filmu z G-Shockiem, który był, no, był taką satyrą. Faktycznie ludzie niskiego intelektu, tacy jak ty, właśnie to łyknęli. No ale to jest satyra, Krystian. No gdzie by mi tam przyszło się chwalić jakimś G-Shockiem?
Ludzie niskiego intelektu takie gówno nagrywają właśnie jak ty nagrałeś, gdzie ubliżałeś innym i mówiłeś, że nie stać wieśniaków i ty masz siano.
No właśnie to jest ta satyra, o której mówię. Rozumiem, że możesz nie rozumieć tego słowa.
Pół osiedla pisało z Krakowa, że pożyczałeś pieniądze, żeby to nagrać.
Pan Pawłowski... Mo... Słuchaj, takich farmazonów to nie opowiadaj, bo opowiadasz takie bzdury za każdym razem. Nie wiem skąd ci takie w ogóle pomysły do głowy przychodzą, ale skończ opowiadać te farmazony, bo naprawdę, kurwa, to się ciężko skończy dla ciebie, stary. Ja już nie mówię tutaj o Fame M M A, serio, nie chcę ci grozić, ale jesteś, kurwa, takim przychlastem, że już naprawdę nie chce mi się tego słuchać, co ty w ogóle opowiadasz.
Ja... Stary, jakim przychlastem to ty się ciągle powtarzasz? Ciągle te same wyzwiska, ciągle te same y, ubliżania. Tak naprawdę będzie taka, że Sid z epoki lodowcowej ci wpierdoli za dwa tygodnie i się kurwa popłaczesz ze wstydu.
No tak, wiesz co, wiesz dlaczego...
Ja nic nie chcę mówić, to było pierwsze pytanie, już dziesięć minut konferencji za nami.
Ale, ale wiesz, ja tylko dokończę.
Dobrze, kontynuuj. Mhm.
Wiesz dlaczego, no nie mam tak naprawdę co powiedzieć więcej o tobie. Powiedziałem ci, że jesteś głupi. Powiedziałem ci, że wyglądasz jak Sid z epoki lodowcowej. A słuchaj, tutaj siedzi, wiem, że nieładnie pokazywać palcem, tam siedzi moja koleżanka Monika, Monia pomacha może. Monika ostatnio powiedziała, że jesteś tak brzydki, że wyglądasz jak Smigol z Władcy Pierścieni, więc może to ci, nie wiem, coś nowego masz po prostu.
Czy, czy po walce będziesz, no nie jest to walka o pas, ale jak wygrasz pas, to będziesz mógł go głaskać i mówić my precious, nie? Dobrze, Krycha, żarty żartami. Przy okazji konferencji na poprzednich galach twierdziłeś, że Kasti chce się wybić twoim kosztem i nie chciałeś się z nim być, bo był za małym fejmem. On do tego już przed chwilą nawiązał. Co się zmieniło w tej kwestii? Czy to jest kwestia tego, że jakoś to przemyślałeś, czy doszedłeś do wniosku, że jednak tutaj nie, nie fame jest najważniejszy, tylko wyrównanie rachunków?
Nie, to po prostu wyszło z tego, że padła propozycja i ja powiedziałem, dobra, wjebię mu i tyle. Padłby kto inny, ja powiedziałem, będzie Kasjusz, to będzie Kasjusz, a teraz to już mi jest bez różnicy, czy to jest on, czy to jest Kasjusz, biję jego, idę do przodu. Wojtek, da, Wojtek daje Kasjusza, bije Kasjusza.
Myślę, że to nie jest kwestia jakiegoś fejmu, tylko Krystian dopiero teraz dorósł do tego, żeby wziąć tą walkę, może wcześniej się bał, bo ja ci chciałem przypomnieć, że ty też zostałeś stworzony przez Fame M M A tak jak ja i ja jestem bardzo wdzięczny tutaj organizatorom za to, że tak, ja nie jestem znaną osobą i dziękuję im, że tutaj jestem, bo wyszedłem naprawdę z depresji, w której byłem, bo ktoś wreszcie zwrócił na mnie uwagę, ktoś mnie docenił i dziękuję wam bardzo za to, że tu jestem.
Że... Tak. Super, ale to wzruszające, straszne, wiesz? Tylko że wiesz, co nas różni od pierwszej gali? Że ja od pierwszej gali zapierdalam jak dziki osioł po to, żeby właśnie ci wjebać i się o tym przekonać.
Kasti, pytanie do ciebie. Twój przeciwnik ostro trenuje, ale ty także się nie obijasz. Ostatnio Marcin Konik, czyli trener boksu, który pracuje także z bonusem B G C, czyli wiadomo, klasa światowa, e, chwalił twoją zimną głowę i spryt. Czy czujesz, że z każdym wejściem na matę czy do ringu jest lepiej i poczyniony progres pomoże ci pokonać Krychę, który podkreśla, że M M A jest dla niego priorytetem numer jeden?
Ja ogólnie cały czas będę to podkreślał, że jestem amatorem, osobą, która gdzieś tam dopiero zaczyna. Nie mam za bardzo pojęcia o tych sportach walki, ale gdzieś tam z tygodnia na tydzień widzę ten progres, który e, robię. No i też tutaj od tygodnia czasu jestem już w Poznaniu. E, trenuję właśnie w Czerwonym Smoku, trenuję u pana Marcina Konika. No i powolutku ten progres robię. Na pewno jeszcze tutaj ten ostatni tydzień w Poznaniu zostaję. Właśnie przyjechałem tutaj po to, żeby naprawdę dać siebie sto procent, żeby się odizolować od wszystkiego i skupić tylko na treningach.
Krycha, pytanie do ciebie. E, ostatnio wyszedł też trailer e, reklamujący waszą walkę. No i takim najczęściej cytowanym fragmentem e, ze strony twojego przeciwnika jest wrzutka o tym, że dzięki swoim oczom tak daleko rozstawionym od siebie będziesz bardzo dużo widział w oktagonie.
No właśnie, do operatora tutaj taka prośba. Dajcie zbliżenie na moje oczy, kurwa, bo on jest chyba debilem. Czy coś gdzieś tu ucieka?
Okej.
Macie odpowiedź na te pytania.
Chciałem cię dopytać w każdym razie, to, to jeszcze nie było pytania. E, przyjmujesz to, czy przyjmujesz takie właśnie wrzutki, taką gadkę na luzie jako trash talk, czy... Ir...
Nie no, to znaczy ja się teraz z tego już śmieję, bo ja pewien y, pułap gdzieś przeskoczyłem i y, robiąc Pewne rzeczy z, na treningach i z chłopakami z wieloletnim doświadczeniem z maty, yy, oni mówią, że ja mam swoje robić i tym się nie przejmować, jak czerpię z tego radość, a to jest część pewnej, no, pewnego czaru Fame M M A, nie?
Mhm. Czyli, te, czyli tego typu...
Niech tak będzie. W sumie nie robi mi to już różnicy, mam to gdzieś.
Na tym etapie tego typu rzeczy już cię nie irytują.
No. Nawet niektóre pewne memy są śmieszne. Widziałeś to? Krycha, ty zioło nie kopie. Krycha.
Tak, to jest akurat świetny mem. To polecamy wam wszystkim.
Mem numer jeden.
Wpiszecie, jak wpiszecie Krycha, to zioło nie kopie. Genialny mem.
No ale chciałem zapytać, chciałem zapytać właśnie, czy, czy, bo wiadomo, że przez to, że jest taki duży zasięg, tak dużo osób to ogląda, to ma się wielu fanów, ale też właśnie wielu hejterów i chciałem zapytać, czy takie komentarze cię irytują, czy może chcesz w jakiś sposób się odgryźć Kamilowi w tym momencie?
Mam to gdzieś. To znaczy, <clears throat> czy chce się odgryźć?
Tak, czy chcesz mu się odgryźć w tym momencie, no bo
Nie, zbezczeszczę go w klatce. Później jeszcze na koniec, jak wygram, to jeszcze mu ubliżę publicznie, żeby spuścił łeb i wyszedł stamtąd. Przeprosił.
No tak, jak na taką, na tego typu osobę przystało.
To tylko tyle, no co? Zero.
Co do, przepraszam, że tutaj się wtrącę, bo pytanie oczywiście nie było do mnie, natomiast no z tego co wiem, to Krystian tam chłopaczkom czternastoletnim oferuje sparingi, żeby do niego przyjechali, jak mu skomentują źle post na Instagramie. No też wiele osób do mnie pisało, podsyłało te screeny rozmów. Ja ogólnie powiedziałem coś takiego, że no nie będę raczej udostępniał prywatnej korespondencji, bo nie powinno się tak robić, aczkolwiek no może to być do wglądu ewentualnie dla państwa dziennikarzy czy coś, co Krystian potrafi pisać, ale raczej bym nie chciał tego pokazywać. No w każdym razie no tak sobie radzi z tym hejtem i z tym wszystkim, że blokuje ludzi, wyzywa, zaprasza na sparingi.
Nie, to nie wiem, skąd masz takie informacje odnośnie, odnośnie wyzywania. To się nie zdarzyło. Na sparingi tak, nawet kilka razy się ustawiałem w Warszawie z kilkoma osobami w klubie.
naraz, czy...
Nie, nie, w, w, w klubie bokserskim raz, tam się umówiłem z chłopakiem, a drugi raz mieliśmy się złapać, ale do tego nie doszło, bo ja byłem na F I W E, a nie przypominam sobie, żeby były jakieś takie sytuacje.
Ale przy, przyjechali? Rzeczywiście jakby biłeś się ze swoimi hejterami? Sparingowałeś?
Raz robiłem, no, tre- to znaczy to był bardziej trening.
No to musisz o tym powiedzieć, to jest bardzo ciekawe. Powiedz coś więcej.
Słucham?
Jaki był rezultat?
Nie, nie było żadnego rezultatu, bo ani ja nie chciałem mu zrobić krzywdy, a tak naprawdę nawet y, ja mam gdzieś te wiadomości, też mogę to udostępnić, w sumie w dupie to mam.
Kasti, pytanie do ciebie. W, w tym momencie nawet z tej odległości widzę, że, tro, że troszkę tam podciągasz, podciągasz nosem. E, musiałeś opuścić wczorajszy trening, chciałeś się e, wygrzać po ciężko przepracowanym tygodniu. Rozumiem, że to jest przemyślana strategia z twojej strony. E, szykujesz optymalną formę na dwudziestego szóstego.
No dzisiaj też niestety miałem odpuś- musiałem odpuścić tren- trening. Tutaj trener Marcin Konik właśnie mi zasugerował to, żebym raczej się doleczył do końca, bo już no, w piątek mnie tak troszeczkę rozłożyło. No i czuję się dzisiaj już troszeczkę lepiej, także mam nadzieję, że jutro już zacznę mocno tydzień od dwóch treningów i, i że będę w szczytowej formie na dzień walki.
Okej, na pewno e, rozumiem, że skoro trenujesz też tutaj właśnie z trenerem e, boksu Bonusa, to Bonus też stoi e, murem za tobą, tak?
No to trzeba by było chyba Bonusa zapytać, ale Bonus to jest taki naprawdę super ziomeczek. Wiem, że może wiele osób go gdzieś tam postrzega poprzez kreowanie tej jego postaci, Bonusa B G C w internecie, ale naprawdę jest prywatnie super osobą, super ziomeczkiem. No i szkoda, że tak daleko w sumie mieszkamy od siebie, bo, no bo takimi ludźmi chciałbym się otaczać.
No, Krycha, teraz pytanie do ciebie. E, Zrobiło się tak miło, to troszkę e, odkręcimy teraz ten miły klimat. E, Powiedziałeś e, kiedyś, e, chyba nawet na ostatniej konferencji, że przyjmowanie ciosów na łeb to żaden skill, więc po- poddałeś w wątpliwość umiejętności przeciwnika. Jednocześnie i Youngman, i Łukasz Lupa, którzy walczyli z e, Kastim, potwierdzą, no, że Kasti ma szczękę z granitu i jest niezwykle wytrzymałym oponentem. Czy jesteś przygotowany na scenariusz, w którym ciosy na łepetynę Kamila nie wystarczą i musisz szukać innych rozwiązań?
Krycha, może chcesz zobaczyć szczękę Kastiego z bliska?
Chcielibyście face to face?
Nie. O, chyba się...
No to co?
Myślę, że nie ma problemu, tylko mam nadzieję, że wytrzyma to napięcie, nie?
O...
Ale ja spoko.
I co ja mam teraz odmówić?
Dobrze. Moi drodzy, ale pomóżcie brawami, pomóżcie brawami, bo tak Krycha się coś ociąga.
Poka to!
I już za trzynaście dni spotkają się w oktagonie. A w tym momencie face to face Kamil Kasti Stępiński, Krystian Krycha Wilczak. No, pogarda w oczach. Niemiłe, niemiłe słowa pod nosem, cierpkie.
Bijecie, kurwa, jak śledzia. No, no, zastanów się. Bo po nogi wejdę.
Dobrze, wielkie brawa. Wyczekali, wyczekali. Ale jeszcze będzie okazja, jeszcze będzie ważenie, jeszcze będzie meet and greet, jeszcze będą media treningi, zobaczymy, zobaczymy.